Siema, z tej strony Damian. Zagram dzisiaj na survivalu. To mój pierwszy odcinek yy, yy, survival. Zaraz nas wbije na jeden czternaście. Czekamy. I teraz zrobię survival, żeby nie było oszustw. Stwórz nowy świat. Przetrwanie. Generuj struktury. Domyślny. Skrzynia bonusowa, nie? To okej. Wszystko mamy dobrze. A teraz stworzymy świat. Nazwiemy sobie go jakoś fajnie. Hmm. Jak? A, może nowy początek. Początek. I teraz stworzymy świat. Oczywiście będzie na normalu. Okej. Okay. Robi tutaj nam się mapa cała. Zobaczymy, jaki będzie biom. Dobra. A, taki. Mam duży render distance. To dam sobie gdzieś na dziesięć. Okej. Eee, trudność normal. Na kłódkę weźmiemy. Okej. Zetniemy sobie teraz drzewo. Na początku. Kwiaty nam się przydadzą. Dobra, ścinamy drzewo. Rala. No na razie łapką, bo nie mamy sikiery. Teraz liście pozniszczam. Zniszczę liście zaraz. Tylko zrobię crafting.
Okej. I teraz zrobimy sobie jeszcze sikierę. O. I kilof. Żeby móc kopać. Teraz jeszcze, jeszcze... A tutaj było to drzewo. Teraz sobie jeszcze zetniemy liście tu. Sadzonka już. Ja wolę jabłka. Dobra, zniszczymy teraz to, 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 ten liść. No i już liści tu nie ma z tego drzewa. No nie ma. Dobra. Teraz zabiorę crafting se. O, świnia. Zabiję se ją. I bagna. O, ty tu jesteś. Dobra, idziemy sprawdzić biom bagna. Okej. Już jesteśmy. Teraz będę miał nowy biom bagna. To jest fajnie. Hop, hop. No, typowe bagna. Krowy są. Muszą być krowy na bagnach. Trzcina. Dobra, zbiorę trzcinę cukrową. Czekajcie, zrobię teraz może jeszcze mieczyk, żeby lepiej było mi bić krowy. Okej, miecz mamy. A masz krowo? Dobra. Jedne mięso z krowy. Może jeszcze to. Czekajcie, ile jeszcze krów będzie? Dwie. E, e. Co to był za dźwięk? Nie wiem, ale co tam. Spróbuję jeszcze włączyć shadery.
Trochę są jeszcze takie nie za fajne na jeden czternaście, ale mi się podobają. Gdzie? O, dobra. Kurczaka zabiję. Kurczaka. Dobra, tam jest mój crafting. Kurczaka. Okej. I pójdę teraz pod ziemię se. Aj, czemu tu jest woda? Czekajcie, tutaj pójdę. Pod ziemię. Ze... Zbiorę kobla. O. Fajnie. I już jaskinia. Nie, dziękuję. Ja nie chcę nowych przygód. Bo to będzie bez sensu, jeśli będę miał nową przygodę. Ja nie chcę, żeby mnie mob zabił. Tu ta kosa. Poniszczymy. Uzbieram, niech pomyślę. Pół staka i... Może w następnym odcinku tam pójdziemy. Zobaczymy. Aż mam zbyt dużo. Ale co tam? Tylko czym my teraz się tu podbudujemy? Dobra, dirtem. Okej. Zrobimy sobie teraz miecz z kobla i kilof. Że, że na jutro będę już przygotowany, żeby kopać już, yy, jeśli tam będzie żelazo, to będę mógł kopać już żelazo. Okej. Cztery biomy. Już. Fajnie. Okej. Piec zrobię.
O, piec. Tylko węgla nie mamy. Dobra, na razie dwie deski na trzy mięsa. Zobaczymy, czy, czy wystarczy. Bo jeśli wystarczy, to będzie fajnie. Ale piękne to niebo. Na bank się uda. Gdy będę miał już ten lepszy piec do pieczenia mięsa i do surowców, będzie lepiej. W idealnym czasie to się skończyło. Okej. Krowa. I gdzie jeszcze jedna? Bo sobie tutaj farma. I tu. Dobra, to to mogę se zabić. Zombie słyszę już. Oj, niedobrze. Oj, niedobrze. I to bardzo niedobrze. Ale mi się uda pokonać zombie. Zombie to najsłabszy mob. Okej. Jedzenie też potrzebne. Zjem sobie teraz kurczaka. Się ściemnia już. O, o. Na razie zrobię tak, że pójdę pod ziemię. Tak będzie najlepiej. Lepiej tego kamiennego nie marnować. Oj, to był zły pomysł. Lepiej pod ziemię się nie chować. Uff. Dwa kobla w plecy, szkoda. No się ściemnia. Zrobię jakąś początkową baziorę z bruku. W następnym odcinku ku będziemy już iść do tamtego cave'a.
Okej. Nawet taka może być. O, byle była. Szybko. Zaraz będą moby. A ja nie chcę się z nimi spotkać. Szybko. Szybko. Mam nawet surowców. Byle była taka. I tu stół. Zrobię taki z wszystkich bloków, które mam. Może nikt mnie nie zabije. Dobra, ja już muszę kończyć odcineczek. Już muszę niestety. Pa, pa!